Jest dziwne, nie? Zamiast odpalić i podjechać przecież, no to jest, to jest szybciej niż yy, gdy się biegnie. trzynaście sekund jest po biegu. Łoktajew zostaje wykluczony z tego biegu.
dziesięć sekund. No teraz to już na pewno nie ma szans na to, żeby odpalić motocykl i usiąść.
Ale czy mechanik, czy mechanik, czy mechanik nie potrafi odpalić motocykla?
Czas dwóch minut minął właśnie w tym momencie. No i jedna może być decyzja arbitra. Świetny, świetny, wściekły jest yy, Aleksander Łoktajew. Pewnie na motocykl, być może, tak jak mówisz, trochę na swoich ludzi. Adrian Miedziński, jak miał podobny problem, jego motocykl został odpalony, przejechał przez murawę, wystartował, dostał karę, ale punkty były. No a tutaj ścigamy się w okrojonym składzie, wykluczony za przekroczenie czasu dwóch minut Sasza Łoktajew, a zatem osamotniony Hans Andersen. No to biegu pierwszego Polonia nie wygra. Zobaczymy, czy będzie w stanie być może indywidualnie przywieźć pierwsze zwycięstwo Hans Andersen. Przeciwko niemu jednak Tomasz Gollob i Kamil Pulczyński. Tomasz Gollob na torze trzecim w kasku żółtym, na czwartym w niebieskim Hans Andersen. Kamil Pulczyński ma spokój i dużo miejsca na torze pierwszym. Wyszli spod taśmy. Tomasz Gollob wynosi Hansa Andersena i nie zostawi mu nawet pięciu centymetrów. Czy będzie się oglądał, kto jest za nim? A Duńczyk. Duńczyk przejeżdża jednak obok Pulczyńskiego z nadzieją pewnie, żeby ruszyć za Gollobem, ale pojechał trochę za szeroko i Pulczyński wykorzystuje to bezbłędnie. Fajną walkę przynajmniej mamy o dwa punkty, bo Tomasz Gollob już daleko, daleko z przodu po swój dwunasty w dzisiejszym meczu, a Hans Andersen z Pulczyńskim teraz łokieć w łokieć. Bliżej kredy jedzie Duńczyk, świeżo upieczony tata, ale ten mecz też nie idzie mu najlepiej do tej pory, tylko punkt. No i tutaj ostra walka z młodzieżowcem Unibaksu Toruń. Na razie wiele wskazuje na to, że uda się ją wygrać i przywieźć pierwszą w tym meczu dwójkę, ale to będzie wyścig przegrany przez gospodarzy, bo przecież daleko, daleko z przodu swój koncert prywatny daje dzisiaj Tomasz Gollob. Zmierza pewnie po czwartą trójkę i pomału możemy mówić może po sto dwudziesty piąty komplet w swojej karierze. Kto wie, zobaczymy. Na razie Tomasz Gollob jest nie do zatrzymania. Trzy punkty Gollob, dwa Andersen, jeden Pulczyński, cztery do dwóch wygrywają goście, trzydzieści dziewięć do dwudziestu jeden powiększają przewagę w tym meczu. No i szkoda, że jeszcze jak nie idzie, jak nie wychodzi na torze, to dodatkowe problemy sprzętowe, dodatkowe problemy w pracy ekipy techników sprawiają, że jeszcze z takimi kłopotami muszą zmagać się gospodarze. No jadąc jeden na dwóch z Gollobem, zbyt wiele tutaj nie mogli się spodziewać przed wyścigiem.
Na pewno tak. Tomasz Gollob nawet dobrze, równo wyszedł z Hansem, tylko Hans był troszeczkę po zewnętrznej, został wypchnięty. Na początku skorzystał na, to, na tym Kamil, wyprzedził Hansa, ale Hans ładnie mu odbił pozycję.
Dla naszych gości.
cztery dwa dla Polonii Bydgoszcz.
Na trzecim proszę Państwa, wyjściu z pierwszego łuku czekać będzie laureat trzeciego drużyny.
Do osiemnastu, osiemnastu różnica punktowa. No szkoda trochę Saczki, że nie mógł wystartować do tego biegu. No szkoda, szkoda.
Odbył się plebiscyt na indywidualny.
No troszeczkę yy, tak ze smutkiem patrzę na ten wynik tego spotkania, ponieważ no
No to chcę, chcę ciebie zapytać jako oczywiście zawodnika, jako człowieka, który jeździł i w derbach, i nie w derbach, po prostu jeździ cały czas na żużlu. Co się dzieje z drużyną, jak po dziesięciu jest dwadzieścia jeden do trzydziestu dziewięciu? Jak wygląda to życie w parku maszyn? Czy jeszcze są dyskusje, czy po prostu dajcie spokój?
są dyskusje, są, tylko wiadomo, no nie ma wiary w to zwycięstwo. Jest, musi być ktoś, tak, kto, kto pociągnie jeszcze, no ale mecz już jest praktycznie rozstrzygnięty. Zostało pięć biegów, nawet gdyby Toruń by przegrywał wszystkie biegi pięć jeden, ma czterdzieści cztery punkty, ale to jest praktycznie niemożliwe. Więc moim zdaniem mecz jest przegrany, a wiara we zwycięstwo no zawsze jest, ale ciężko się mówi w tym momencie z zawodnikiem. No, zawodnicy próbują dojść do porozumienia ze sobą, ze sprzętem, a nie idzie, nie idzie nic. I